Brazylia to kraj, który wydał na świat wielu wspaniałych magików futbolu. Ronaldinho, Pele, Kaka czy Neymar. Te nazwiska powinni znać wszyscy fani piłki nożnej. Autorzy dodatku Polish Expansion Patch postanowili poszerzyć obecną modyfikację o ligę, w której grały i po dziś dzień rodzą się wielkie ikony futbolu. Dziś pokażę Wam, jak skutecznie zainstalować tę modyfikację. Aby zainstalować Polish Expansion Patcha 24 z ligą brazylijską, potrzebujemy oczywiście takich samych programów jak do instalacji normalnego PEPA. To oczywiście WinRAR, aby wypakować pliki, FIFA Mod Manager, aby wszystko móc wrzucić do gry, a także opcjonalnie, choć zalecam korzystanie z tej aplikacji, Live Editor. To, jak te programy zainstalować, pokazał dokładnie i szczegółowo BartuL w swoim poradniku, więc myślę, że odpowiednią adnotację znajdziecie gdzieś tutaj na górze filmu bądź w opisie filmu. Jeżeli ktoś oczywiście jeszcze jakimś cudem tych programów nie posiada, bo zakładam, że większość z Was posiada właśnie te programy. Nie są one trudne w instalacji, moglibyście równie dobrze sami zainstalować je na swoim komputerze, ale jeżeli ktoś nie ma, to polecam właśnie odnieść się do tego poradnika i zobaczyć, jak to wszystko poprawnie zainstalować. Oczywiście, aby poprawnie zainstalować Polish Expansion Patcha, potrzebujemy folderu także z jego zawartością, który możemy oczywiście pobrać ze strony FIFASite.pl z odpowiedniego artykułu, do którego również link znajdziecie w opisie. Ja tą całą zawartość moda mam już na komputerze, więc nie będę Wam już pokazywał, jak pobrać tą modyfikację ze strony. I po prostu przewinę, że tak powiem, tą instalację właśnie do tego momentu. Jeżeli mamy już gotowy folder z modyfikacją, możemy przystąpić do uruchomienia samego FIFA Mod Managera, który, tak jak mówiłem wcześniej, będzie służył nam do wrzucenia wszystkich modyfikacji właśnie do folderu z grą. Więc ja teraz już odpaliłem Mod Managera i miałem oczywiście go pod ręką, ale jeżeli ktoś z Was jeszcze nie ma Mod Managera, możecie to robić właśnie zrobić właśnie na swoim komputerze, wyszukać odpowiedniego folderu, który wypakowaliście z Mod Managerem i uruchomić program. Po uruchomieniu Mod Managera znajdziemy menu, wy będziecie mieli te menu z modami puste. Wystarczy zaaplikować wszystkie te modyfikacje zgodnie z kolejnością, którą pokazałem tutaj właśnie na ekranie. Przede wszystkim najważniejsze jest to, aby mod brazylijski miał tutaj numer 1. To jest najważniejsze, aby wszystko działało. No ale reszta jest, myślę, że równie ważna, więc myślę, że powinniście do tej kolejności na pewno zastosować. Wszystkie te mody znajdziecie w odpowiednich folderach. Main mod jest tutaj od razu w folderze TU17, a reszta addonów jest w folderze addons. To oczywiście te addony z czerwoną właśnie ikonką. Mod brazylijski także będzie w tym folderze. Musicie tylko kliknąć dodatek brazylijski oraz przenieść tą właśnie modyfikację Brazil Addon do Mod Managera. Aby jeszcze wszystko nam poprawnie działało, polecam przerzucić składy. Składy do brazylijskiego PEPA, które przenosimy do dokumentów. Ja je sobie pozwolę skopiować. Dokumenty FC24 Settings. Tutaj to wszystko powinniśmy wrzucić, aby nam wszystko dobrze działało. Oczywiście w grze nazwa powinna się różnić od tych normalnych składów z PEP-em. W ogóle nie zalecam, aby je do gry aplikować. Myślę, że powinniśmy zaaplikować tylko składy z PEP-em brazylijskim, więc tutaj nie powinno być większego problemu. Jeżeli wszystko już tutaj zrobiliśmy poprawnie, powinniśmy we właściwościach odpowiedniej platformy na której mamy zainstalowaną grę. Dodać linijkę dataPath FIFAModData. Aby dostać się do tych właściwości, klikamy prawym przyciskiem myszy na grę w bibliotece, klikamy właściwości i wpisujemy właśnie tą dataPath FIFAModData. Będzie ona dostępna także w opisie filmu, więc jeżeli ktoś jej jeszcze nie zna na pamięć, to polecam właśnie skopiować się właśnie z tego opisu. Przejdźmy więc może do uruchomienia samej modyfikacji. Skoro zrobiliśmy już wszystkie poprzednie kroki, to teraz myślę, że pora na ostateczne uruchomienie wszystkiego. Myślę, że nie ma tutaj nic trudnego. Jeżeli zainstalowaliście Live Editora, przy tej strzałce malutkiej przy napisie Launch, musimy ją po prostu rozwinąć i zaznaczyć Auto Launch Live Editor. Jeżeli nie korzystamy z Live Editora, to po prostu to odznaczamy, żeby było w takiej postaci. Jeżeli mamy tego Live Editora, po prostu zaznaczymy, żeby ten kwadracik był fioletowy. To możemy tak zamknąć i tutaj myślę, że wszystko jest dobrze zrobione. Na tego moda nie patrzcie, na tego eSIMA, ponieważ jest to tylko i wyłącznie mój indywidualny mod na działanie modyfikacji komputera, ponieważ coś mi tam, że tak powiem, nie działa, ale generalnie wy tego moda raczej nie będziecie potrzebowali, więc skupcie się na tej reszcie. Nawet ja wyrzucę tego moda, żeby po prostu was tutaj nie oszukiwał, co ma być pierwsze, a co ma być drugie. Oczywiście najniżej ma być Brazil Addon, tak jak mówiłem wcześniej, no i wyżej ma być PEP24 Main Mod, więc w takiej postaci myślę, że możemy uruchomić modyfikację. Klikamy Launch. Tutaj pokażę Wam się komunikat o zezwoleniu na wprowadzenie zmian na tym urządzeniu. Klikamy tak. No i teraz będziemy mieli kilka komunikatów. Tutaj na pierwszym zaznaczamy OK. Wyskoczy nam Live Editor, ale tutaj nic na Live Editorze nie ruszamy. Minimalizujemy to okienko. Tutaj w tym komunikacie klikamy Continue. Jeszcze raz się nas pytają o to, czy aby na pewno chcemy odpalić tą modyfikację. Jeszcze raz klikamy Continue. Wyskoczy nam kolejne polecenie z Windows Command Processor i też klikamy tak.
I czekamy teraz na uruchomienie gry. Jeżeli będzie się jeszcze coś tam wyświetlać po drodze, to też jeszcze raz musimy zaznaczyć tak, ale raczej takich komunikatów więcej nie powinno, więc widzimy się już w samej grze. No i moi drodzy, jesteśmy już w grze i wygląda na to, że modyfikacja działa, ponieważ mieliśmy ekran ładowania, w którym widzieliśmy logo Polish Expansion Patch, więc to jest dobry znak. I myślę, że jedyne, co nam zostało, to jest wejście w ustawienia, po prostu najzwyklejsze wczytanie składów. Jeżeli graliście poprawnie całą modyfikację, wrzuciliście plik składów do pliku settings, to teraz powinniście wejść w profil, wczytaj składy. No i tutaj na samej górze powinny nam się pokazać składy PEP24 Title Update 17 Brazylia i trzeba je po prostu wczytać, czyli klikamy odpowiednio Enter albo X. Ja klikam Enter, no bo nie mam teraz pada, ale wy na padzie będziecie klikać X, jeżeli chodzi o PlayStation. No i wczytaliśmy, ale to nie wszystko, trzeba jeszcze składy zapisać, więc klikamy zapisz składy. Klikamy także te składy brazylijskie. Klikamy gotowe. Czy chcesz nadpisać? Nadpisujemy. Klikamy OK. I myślę, że to jest wszystko. I teraz musimy sprawdzić, czy składy są na pewno dobrze wczytane. No, Barcelona nas nie interesuje teraz, ale Liga Brazylijska jak najbardziej. I właśnie ta Liga Brazylijska jest w EAFC 24 i mamy tutaj chyba wszystkie drużyny na to wygląda. Mamy legendarnego Hulka w Atletico Mineiro, mamy Botafogo, mamy Flamengo, Fluminese, Gremio, Palmeiras, São Paulo. No myślę, że to są drużyny, które na pewno będą stanowić dla waszych zespołów dobry zastrzyk brazylijskich gwiazd i przyszłych, że tak powiem, legend waszych zespołów, więc myślę, że ta liga brazylijska, jeżeli nie będziecie grali tymi zespołami, to na pewno będziecie korzystać z nich na rynku transferowym. Chodzi oczywiście o zawodników, a nie o same drużyny, więc jeżeli chodzi o tego brazylijskiego moda, to jest wszystko. Wszystko powinno wam działać, wszystko powinno chodzić jak w zegarku. Jeżeli poradnik wam pomógł, zapraszam wszystkich, zachęcam do zostawienia łapki do góry pod tym filmem, a także do zasubskrybowania kanału FIFASite.pl. No i czekajcie na następne poradniki.
Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia. Cześć!